Cześć wszystkim! W tym filmie przyjrzymy się programom do odzyskiwania danych w systemach operacyjnych Linux. Przetestujemy najpopularniejsze narzędzia i postaramy się obiektywnie je ocenić pod kątem łatwości obsługi i jakości odzyskiwania danych. Ten film będzie miał bardziej charakter poglądowy, ponieważ narzędzi do odzyskiwania danych w Linuxie jest wiele i chcemy rzucić okiem na każde z nich. W przyszłości możemy skupić się na szczegółowym testowaniu i porównywaniu wybranych narzędzi. Napiszcie w komentarzach, które z nich najbardziej Was zainteresowały. Na potrzebę testu usuniemy pliki z dysku i na przykładzie ich odzyskiwania przeanalizujemy nasze top 10. Top 3 programy znajdą się na końcu filmu. Przejdźcie po kodzie czasowym, jeśli interesują Was tylko te najlepsze. Zacznijmy od narzędzi, które w zasadzie nie są pełnoprawnymi programami do odzyskiwania danych. Wszystkie z nich nie mają interfejsu graficznego, a niektóre są wąsko wyspecjalizowane. Na 10. miejscu Safecopy. To nie jest klasyczne narzędzie do odzyskiwania usuniętych plików jak Photorec czy testdisk, ale środek do bezpiecznego kopiowania całej zawartości z uszkodzonego urządzenia. Nie odzyskuje ono pojedynczych plików bezpośrednio, ale tworzy możliwie jak najpełniejszy obraz, który następnie jest przetwarzany przez inne narzędzia, takie jak na przykład Hetman Partition Recovery. Przykład podstawowego użycia: skopiowanie zawartości dysku do obrazu. Użyj następujące polecenie: Sudo safecopy /dev set c1 /home user disk.img, gdzie %dev set c1 urządzenie źródłowe, dysk twardy lub pendrive. Home user disk.img miejsce, gdzie zostanie zapisany obraz, wynik kopiowania. Safecopy nadaje się do sytuacji, gdy dysk ma uszkodzone sektory, pliki odczytują się z błędami, urządzenie zawiesza się podczas normalnego kopiowania. Na dziewiątym miejscu DD Rescue. To narzędzie konsolowe do odzyskiwania danych z uszkodzonych dysków lub sektorów, które automatycznie ponawia odczyt utraconych obszarów, zapisuje mapę procesu i pozwala kontynuować kopiowanie z tego samego miejsca. Oto przykład podstawowego polecenia. Sudo ddrescue /dev set c1 disk.img rescue.log, gdzie dev set c1 urządzenie źródłowe, disk.img miejsce, gdzie zostanie utworzony obraz dysku, rescue.log plik logu, w którym przechowywana jest mapa procesu. Jest to obowiązkowe. Po utworzeniu pliku .img można użyć innych narzędzi do odzyskiwania pojedynczych plików, np. Hetman Partition Recovery.
Na ósmym miejscu ExtUndelete. To specjalistyczne narzędzie do odzyskiwania usuniętych plików z partycją z systemem plików ext3 lub ext4. Działa tylko na niezamontowanych partycjach i pozwala odzyskać pliki, które nie zostały jeszcze nadpisane. Aby odzyskać wszystkie usunięte pliki z określonego dysku, wpisz następujące polecenie: sudo extundelete /dev set c1 .. restore all. Jeśli chcesz odzyskać określony folder, użyj opcji /directory i podaj ścieżkę do folderu. Jeśli chcesz odzyskać konkretny plik, użyj opcji /file i podaj ścieżkę do pliku. Wszystkie odzyskane pliki są zapisane w folderze Recovered Files w bieżącym katalogu. Na siódmym miejscu Foremost to darmowe narzędzie do odzyskiwania usuniętych plików na podstawie analizy zawartości dysku, tak zwane file carving. Nie wymaga ono zainstalowanego systemu plików i działa nawet na uszkodzonych partycjach. Podstawowe polecenie narzędzia wygląda następujące: Sudo foremost /i /dev set c1 /home user recovery, gdzie i /dev set c1 wskazuje dysk lub obraz, o / ścieżka do folderu, gdzie zapisać odzyskane pliki. Domyślnie Foremost odzyskuje JPG, GIF, PNG, BMP, AVI, EXE, MPG, WAV, RIF, DLL, ZIP, RAR, PDF, DOC, OLE, PPT, XLS, HTML, SSH i TXT. Wynik odzyskiwania danych wygląda następująco. Narzędzie jest proste, ale wynik odzyskiwania danych jest niski. Na szóstym miejscu Scalpel. To darmowe i szybkie narzędzie do odzyskiwania usuniętych plików poprzez analizę surowych bitów na urządzeniu lub w pliku obrazu. Działa na tej samej zasadzie co Foremost. Przed uruchomieniem narzędzia należy określić typy plików do odzyskania. W tym celu otwórz plik konfiguracyjny, który znajduje się pod następującą ścieżką: /etc/scalpel.conf. Znajdź linię z potrzebnymi typami plików, są one zakomentowane symbolem hashtag i odkomentuj je. Następnie zapisz plik konfiguracyjny. Aby uruchomić proces odzyskiwania, wpisz następujące polecenie: Sudo scalpel -c /etc/scalpel.conf -o /ścieżka do wyników /dev set b, gdzie c ścieżka do pliku konfiguracyjnego, o gdzie zapisać znalezione pliki, dev set b urządzenie, obraz lub plik. Po zakończeniu Scalpel utworzy w podanym katalogu strukturę z folderami dla typów plików, np. JPG, PDF, DOC, gdzie zostaną zapisane wszystkie znalezione dane.
Na piątym i czwartym miejscu umieściłem klasyczne narzędzia do odzyskiwania usuniętych plików w Linuxie: Photorec i TestDisk. Photorec to darmowe narzędzie open source do odzyskiwania usuniętych plików z dysków twardych, pendrive'ów USB, kart pamięci, obrazów dysków. Mimo że działa w terminalu, posiada już pewne menu do nawigacji. Photorec jest dostarczany i instalowany w jednym pakiecie z TestDisk. Interfejs narzędzia jest tekstowy, ale wygodny. Wybierz urządzenie, z którego odzyskujesz dane, wybierz partycję lub cały dysk oraz system plików. Następnie wybierz O, jeśli chcesz skanować tylko nieprzydzielone miejsce na dysku, albo Whole, aby skanować całą partycję. Wskaż miejsce zapisu odzyskanych plików, naciśnij C, a proces skanowania dysku i odzyskiwania danych się rozpocznie. Photorec utworzy foldery recupdir1, recupdir2, gdzie będą przechowywane odzyskane pliki. Nazwy plików będą miały postać f2345678.jpg, f9865432.pdf, bez odzyskiwania oryginalnej nazwy. Struktura folderów i nazwy plików nie zostaną zachowane, jednak wynik odzyskiwania będzie lepszy niż w przypadku wszystkich wcześniej wymienionych narzędzi. TestDisk to darmowe narzędzie open source do odzyskiwania usuniętych partycji, odzyskiwania usuniętych plików, naprawy tablicy partycji, odzyskiwania sektora rozruchowego. Jego interfejs i funkcje są podobne do Photorec z pewnymi wyjątkami. Aby odzyskać dane, wybierz dysk z listy i naciśnij Proceed. TestDisk zazwyczaj automatycznie wykrywa typ dysku, w moim przypadku dysk Intel, MBR. Wybierz, co dokładnie chcesz zrobić, wybierz partycję, z której usunięto pliki, i przeanalizuj ją. Po skopiowaniu pliki zostaną zapisane w wybranym katalogu. Do top 3 dodałem programy, które moim zdaniem są już pełnoprawnymi narzędziami do odzyskiwania danych w Linuxie. Mają interfejs graficzny, a ich lista funkcji i jakość odzyskiwania danych są bliskie maksymalnym możliwym. Na trzecim miejscu umieściłem RLinux. RLinux to program graficzny dla Linuxa od firmy RTools Technology, który pozwala odzyskiwać usunięte pliki, odzyskiwać dane z uszkodzonych lub sformatowanych partycji, pracować z ext2, ext3, ext4, UFS, XFS, NTFS, FAT. Uwaga! RLinux nie obsługuje systemów plików BTRFS i ZFS. Ma prosty interfejs graficzny i działa z dyskami fizycznymi, partycjami oraz obrazami.
Aby odzyskać usunięte pliki, uruchom program i w głównym oknie wybierz dysk lub partycję, z której chcesz odzyskać dane. Naciśnij Scan, a program przeanalizuje strukturę dysku. Po zakończeniu skanowania naciśnij Show Files. Znajdź potrzebne pliki lub foldery. Zaznacz je i naciśnij Recover. Program dobrze odzyskuje usunięte dane, ale ma ograniczenia co do systemów plików oraz nieintuicyjny i skomplikowany interfejs, ale w każdym razie jest to już lepsze niż wpisywanie poleceń w terminalu. Na drugim miejscu umieściłem UFS Explorer. UFS Explorer to już bardziej profesjonalny program do odzyskiwania usuniętych plików i partycji, uszkodzonych systemów plików, macierzy RAID, dysków wirtualnych, obrazów. Działa z wieloma systemami plików ext2, 3, 4, XFS, ReiserFS, BTRFS, ZFS, NTFS, FAT, XFS, HFS. Dostępny na Linuxa, Windowsa i macOSa. Aby odzyskać usunięte dane, w głównym oknie wybierz dysk, partycję lub obraz, z którego chcesz odzyskać dane. Program przeskanuje strukturę systemów plików. Skanowanie dysku zajmuje dość dużo czasu, ponieważ nie ma możliwości wykonania osobno szybkiego skanowania. W oknie przeglądarki plików znajdź foldery i pliki, które zostały usunięte. Usunięte pliki są często oznaczone czerwonym krzyżykiem lub umieszczone w sekcji Deleted Files. Zaznacz potrzebne elementy i naciśnij Save, Recover. Wskaż miejsce zapisu odzyskanych danych. Interfejs programu jest wygodny, ale dla początkującego będzie skomplikowany. Funkcjonalność bardzo szeroka. Na pierwszym miejscu umieściłem Hetman Partition Recovery. To potężny program do odzyskiwania danych z systemów Linux, Windows i macOSa. Hetman Partition Recovery odzyskuje usunięte pliki i foldery, a także utracone, uszkodzone lub sformatowane partycje. Aby odzyskać usunięte dane, zainstaluj i uruchom Hetman Partition Recovery. W oknie po lewej stronie program wyświetli listę wszystkich istniejących dysków lokalnych, a także podłączonych do komputera dysków fizycznych. W narzędziu dyski widzę, że potrzebnego dysku ma nazwę SDC1 i ma następujący rozmiar. W programie widzę ten dysk, zatem będę odzyskiwał utracone przeze mnie pliki właśnie z niego. Aby to zrobić, klikam na niego prawym przyciskiem myszą i wybieram Otwórz. Na początek spróbujmy szybkiego skanowania. Jak widać, program szybko poradził z zadaniem, automatycznie określił system plików, przeskanował wskazany dysk i znalazł usunięte dane. Zwróćcie uwagę, że zachowana została nawet struktura plików i folderów. Jak widać, wszystkie utracone foldery i pliki są tutaj. Ich zawartość można podejrzeć w oknie podglądu, wystarczy kliknąć na potrzebny plik.
Z jakiegoś powodu w oknie podglądu nie wyświetlają się pliki wideo. Spróbujmy odzyskać właśnie je, aby upewnić się, że program potrafi je prawidłowo odzyskać. Aby odzyskać potrzebne pliki lub foldery, zaznacz je, naciśnij przycisk Odzyskaj, wskaż nośnik i folder do odzyskania. Gotowe! Pliki zostały odzyskane. Jak widać, nasze pliki wideo zostały odtwarzane, odtwarzają się i nie są uszkodzone. W przypadku, gdy z jakiegoś powodu wasze pliki nie zostaną odzyskane za pomocą szybkiego skanowania, możecie je odzyskać, używając pełnej analizy. W tym celu wybierzcie pełną analizę dysku i wskażcie systemy plików tych partycji, z których dane mają być odzyskane. Jak widzicie, lista obsługiwanych przez program systemów plików jest bardzo szeroka. Jak mogliście zauważyć, Hetman Partition Recovery okazał się z jednej strony najprostszym programem dla użytkownika, a z drugiej strony tym, który ma najszerszą funkcjonalność i najwyższą jakość odzyskiwania danych. Ale powtórzę jeszcze raz, że ten film ma charakter bardziej poglądowy i ma na celu zapoznanie z dostępnymi narzędziami do odzyskiwania danych w Linuxie. A wybór zawsze należy do Was. Wybierzcie to narzędzie lub program, które wydały Wam się najlepsze. A na tym wszystko, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał, a swoje pytania piszcie w komentarzach. Subskrybujcie nasze media społecznościowe i korzystajcie z funkcji Wspieraj na samym YouTubie. To pomaga nam się rozwijać.